Goddamn murderer.
Przeklęty morderca.
In any conflict, there are
W każdym konflikcie zdarzają się nieszczęścia.
What conflict?
Jakim konflikcie?
We were here on a scientific expedition.
Byliśmy tam w celach naukowych.
Oh, yes, an excellent cup.
O tak, doskonały pretekst.
A cover for what?
Pretekst? Po co?
Drink? Piss off if I asked you a cover for what?
Może drinka? Odwal się. Zadałam ci pytanie.
Do you like butterflies?
Lubi pani owady?
What?
Że co?
When I first came to Africa, I dreamed of meeting lions, of hunting elephants, of pitting myself against all the great trophies.
Kiedy po raz pierwszy przybyłem do Afryki, marzyłem, że spotkam lwy, będę polował na słonie, stanę oko w oko z drapieżnikami.
Do you know what is the most effective killer in the wild?
Wie pani, co jest najbardziej niebezpieczne w puszczy?
Creature that devours hundreds of others every day.
Stworzenie, które niszczy setki istnień każdego dnia.
No.
Nie.
But I guess you're using this creature as your role model.
Ale sądzę, że jest ono podobne do ciebie.
I am going to show you that.
Pokażę pani tego mordercę.
Now.
Proszę.
A ladybug?
Biedronka?
That is your